Cześć, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Odganiam się od komarów. Tragedię dzisiaj mamy tutaj. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam podpowiedzieć, pokazać produkt, który jest naturalny i naprawdę warto używać w naszym ogrodzie więcej naturalnych produktów niż chemicznych. Mówię tutaj o bioemach. Dlaczego się do niego, do tych bioemów przekonałem? Jakiś czas temu mieliśmy problem z mączniakiem. Nie używaliśmy jeszcze Polyversum. Pojechałem do takiego sklepu, gdzie można było kupić różne kosmetyki właśnie takie na, na skórę wrażliwą i tak dalej. No i tam były też te bioemy. No i ten pan, który sprzedawał, bardzo zachwalał je, wytłumaczył mi, co to jest, jak to jest. No i dał mi taką małą próbkę tych bioemów. Słuchajcie, polaliśmy, spryskaliśmy te roślinki, gdzie tam był ten mączniak, jak ręką odjął, mączniak zniknął. Nie wierzyłem w to, ale po tym fakcie się przekonałem i od tamtej pory, czyli już ładnych parę lat, używam bioemów u siebie w ogrodzie. Co to są bioemy? Bakterie. Bakterie fotosyntezujące, bakterie kwasu mlekowego, yy, drożdże, no i masę, masę innych mikroorganizmów, które bardzo, bardzo dobrze wpływają na glebę, na nasze rośliny, tak? Słuchajcie, co one robią z naszą glebą? Jeżeli mamy naprawdę wyjałowioną tą glebę, na przykład kończycie budowę domu, śmiało używajcie bioemów. Temperatura, od jakiej używacie, to jest powiedzmy od ośmiu stopni w plus. Fajnie jest też używać tych bioemów w momencie, kiedy pada deszcz i używajcie to późnym wieczorem, żeby te bioemy wymieszane z wodą, jak podlewacie lub opryskujecie rośliny, żeby one tam mogły się dostać do gleby i do tych naszych roślin, żeby to mogło zacząć działać, tak? Pamiętajcie, od ośmiu stopni w górę możemy używać tych bioemów. Przechowywanie to jest od dwunastu stopni tak do piętnastu, do dwudziestu nawet można przechowywać, byle żeby nie na słońcu. Dlatego, że słońce niszczy nasze mikroorganizmy, niszczy te bakterie, te dobre, które wspierają nas. Słuchajcie, bioemy to nie tylko środki takie, które możemy stosować w ogrodach. Bioemy możemy dawać zwierzętom, czyli, o, drugi kotek przyszedł, w hodowli bydła, w hodowli trzody chlewnej można używać. My ludzie, ja sam osobiście piję bioemy. Jeżeli ktoś ma problemy ze skórą, ma na przykład atopowe zapalenie skóry, może używać z bioemów specjalnych mydeł, może używać szamponów z bioemów. To jest wszystko natura, która nas wspiera, a nie chemia, która nas niszczy, tak? I teraz tak, te bioemy, słuchajcie, one wpływają bardzo pozytywnie na naszą glebę. Przede wszystkim regenerują. Doprowadzają do tego, że cały ten bilans dobrych bakterii, tych wszystkich substancji odżywczych dla naszych drzew, roślin zaczyna się prawidłowo wyrównywać. Stabilizuje <laughs> Koty tutaj buszują. Stabilizuje procesy gnilne, zdolność gleby do grudkowatości, poprawia tą zdolność. Dzięki temu rośliny się bardziej mogą ukorzeniać. Naprawdę, uwierzcie mi, jest to coś, coś bardzo pozytywnego, bardzo dobrego. Jak to, jak to rozrobić, jak to zaaplikować do naszego ogrodu? Przede wszystkim, jeżeli zdecydujecie się na to, to tak samo jak decydujecie się na poliwersum, czy decydujecie się na, na mikoryzę, to dobrze jest przejść na naturalne środki i odejść od chemicznych, żeby nie było środków i chemicznych, i naturalnych, bo jedno drugie będzie wykluczało. Będzie to bez sensu. Także jeżeli bioemy, to tylko bioemy, e, mikoryza, wszystko naturalne możemy wtedy stosować, tak? Jak my robimy? A, pachną jak, jak drożdże piwowarskie. Tak, tak między nami, nie? Wlewamy, słuchajcie, sobie o, taki, taką powiedzmy dobrą szklankę na konewkę. Wleję sobie tutaj. Woda nie może być chlorowana. Jeżeli nie macie, my tu akurat mamy oczko wodne, tak? Jeżeli nie macie możliwości, bo nie macie oczka wodnego albo nie macie wody deszczówki, możecie użyć wody z, z kranu, tak? Tylko minimum dwadzieścia cztery godziny ona musi odstać, otwarta, żeby ten chlor mógł odparować, żeby uwolnił się z tej wody, bo inaczej to będzie po prostu bezsensowne, tak? I co? Dobrze sobie wymieszajmy. Jeżeli macie problem z mączniakiem, to taki roztwór możecie wlać do jakichś atomizerów, do, do nie wiem, zbiorników z dyszami, z lancami, takimi, co, co, co powodują mgiełkę, i możecie sobie te rośliny opryskiwać, tylko nie, nie, opryskiwać. Tylko nie róbcie tego w dzień przy słońcu, zróbcie to późnym wieczorem, tak jak ja teraz to robię. E, w deszczu możecie to robić, żeby, żeby te mikroorganizmy mogły przesiąknąć do rośliny, przesiąknąć do gleby i zacząć swoje działanie. Ja profilaktycznie podlewam większość tutaj roślin, bo zabezpiecza to je przed chorobami i lepiej one rosną. Co warto wiedzieć jeszcze o tych bioemach? To nie jest reklama. Sprawdźcie sobie w internecie, poczytajcie na ten temat. Jeżeli macie problemy, słuchajcie, w waszym trawniku z pędrakami, to możecie, możecie użyć bioemów z wrotyczem. Rozrabiacie to pięćset mililitrów na dziesięć litrów wody, opryskujecie, tylko też późnym, późnym wieczorem albo w deszczowy dzień ten trawnik.
I nie macie problemu z pętrakami, bo bioemy stosujemy. Także to jest kolejny naturalny sposób. Psy zaczęły szczekać, więc ja się już biorę za podlewanie. Nie będę Wam tutaj dłużej już zawracał głowy. Jeszcze jedno. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej o tych bioemach, dajcie pod, pod filmem po prostu komentarze, że tak, że fajny temat, chcemy więcej, więc jeżeli będzie dużo takich komentarzy, będziecie chcieli, postaramy się nagrać po prostu kolejny odcinek z osobą, która na temat bioemów wie bardzo dużo. I taki odcinek byśmy mogli wrzucić. Wtedy będziecie mieli już naprawdę kompleksową wiedzę, nie tylko taką naszą, ale osoby, która naprawdę ma dużą wiedzę na temat tych bioemów. Także ja zabieram się tutaj za podlewanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.